Okej, dobrze, kochani, mam czas. <clears throat> Zrobiłam wszystkie rzeczy, które miałam, zanim z Wami porozmawiam. Teraz mam jeszcze chwilkę, zanim Sara wróci do domu i chciałabym Wam coś powiedzieć. Dzisiaj będzie kilka słów odnośnie mikrobioty jelitowej małych dzieci, ponieważ um, dzisiaj miałam taką rozmowę, która tak naprawdę przypomniała mi, jakie są realne problemy poza Instagramem, poza ludźmi, którzy e, mają już jakąś wiedzę, którzy nie pozwolą sobie na pewne kroki ze strony lekarzy, ale większość ludzi mm, tej wiedzy nie ma. I takie są fakty. E, I młody rodzic powiedział mi o tym, że jego dziecko, które jest wcześniakiem, ma bardzo duże problemy jelitowe. Niestety dziecko nie jest karmione piersią, jest karmione mlekiem modyfikowanym, no ale to w związku z tym, że jest to wcześniak, było bardzo dużo powikłań okołoporodowych, mama też miała problemy zdrowotne, więc taka forma, więc taka forma została dla maluszka wybrana. No i oczywiście, co nie jest zaskoczeniem, maluszek ma bardzo dużo problemów jelitowych, czyli ma gazy, wzdęcia, strasznie się zaciąga płaczem. E, tak naprawdę rodzice mówią, że tak płacze, że aż sinieje momentami. No i oczywiście udali się do lekarza. Lekarz zmienił mleko, ym, oczywiście stale w mleku krowim pozostali, e, więc lekarz zmienił mleko. No i dziecko z tych gazów i biegunek, które cały czas u niego występowały, e, zaczęła się ta kupka robić taka konkretniejsza, ale wystąpiły zaparcia oraz ulewanie. I teraz hit. E, lekarz stwierdził, że jeżeli dziecko ulewa, to mleko jest zbyt rzadkie dla dwumiesięcznego wcześniaka, dlatego trzeba podać zagęszczacze do mleka, bo jeżeli ulewa wodą, to znaczy, że mleko jest za rzadkie. Tutaj po prostu pozostaje cisza, bo to jest tak żenujące, że to jest tak żenujący poziom wiedzy, że aż ciężko to skomentować i powiem Wam szczerze, że zatkało mnie i jak się zastanawiam, z jakimi bzdurami na co dzień spotykają się rodzice, słysząc od, od lekarzy, że dziecko się nie najada, że mleko jest za rzadkie, że mleko jest bezwartościowe, że po co pani karmi, a może lepiej przejść na mieszankę albo zagęszczać mieszankę kaszą manną, to powiem Wam szczerze, że chora jestem. Chora jestem i jest mi Was szkoda, dlatego każdy, kto mnie tutaj ogląda i każdy specjalista, który mnie ogląda, nie możemy przestać, pamiętajcie, edukować i nie możemy zaprzestać swojej pracy, bo ludzi trzeba edukować, trzeba przebijać się przez tą ścianę głupoty lekarskiej, która jest przekazywana w gabinetach na co dzień. Przykro mi, ale takie są fakty. I powiem Wam tak, oczywiście w wywiadzie nie zostało uwzględnione to, że jest to wcześniak, że były powikłania okołoporodowe, były podawane leki.
Mama dziecka, wchodząc w etap ciąży, tak naprawdę sama miała problemy jelitowe, co oczywiście przekazała dziecku. Za chwilkę ten temat rozwinę. No i oczywiście dziecko nie uzyskało siary, tak? Czyli tego pierwszego zasiedlenia mikrobioty jelitowej, która jest bardzo ważna, a bo siary może uzyskać tylko dziecko przystawione do piersi. Kolejną kwestią jest to, że było to cesarskie cięcie, więc kolejne uszczuplenie zasobu mikrobioty i tak naprawdę przewód pokarmowy dziecka, pierwszy kontakt jaki ma, to ma kontakt z bakteriami szpitalnymi. Nie mając kontaktu ciało do ciała z mamą czy z tatą, nie mając kontaktu z piersią mamy, tak, z tym pierwszym mlekiem. Także to wszystko, kochani, są konkretne błędy okołoporodowe, które mają wpływ na mikrobiotę waszego dziecka. I jeżeli pojawiają się takie problemy, a wy słyszycie takie bzdury, że trzeba zagęszczać mleko, że mleko jest, nie wiem, nieodpowiednie, zmieniacie mleko jest nieodpowiednie, zmieniacie piąty raz i chodzi mi o to, że wciąż są takie same efekty, czyli wciąż dziecko się męczy od biegunek, po zaparcia, po bóle brzuszka, po krzyki. Kochani, krok w tył, tak? Krok w tył. I teraz podstawowa rzecz, którą chcę Wam przekazać. Ty, mamo, i Twoje problemy jelitowe mają wpływ na to, jak będzie funkcjonowała mikrobiota Twojego dzidziusia. Jeżeli masz SIBO, przerost bakteryjny, bardzo duże problemy, gazy, wzdęcia, helikobakter, cofanie się, zgagę i to wszystko inne masz niewyrównane, niestety patogenną mikrobiotę przekażesz dziecku. Bardzo dużo zrobić można w trakcie ciąży, kochani, dietą, probiotykoterapią i mądrą suplementacją. To są trzy aspekty, które, cię, które możecie wykorzystać, żeby dać maksymalnie dobry start dzidziusiowi. Jeżeli tak się nie wydarzyło, to punkt, od którego Punkt, od którego zaczynacie, drogie mamy, żeby to wszystko naprawić, nie są leki u dziecka, nie są stymulanty, zagęszczacze do mleka czy inne kwestie. Jest przede wszystkim ograniczenie białka mleka krowiego, które może być dla dziecka problematyczne i w większości jest. Spróbujecie zmienić sobie na mleko kozie, tak? Albo na inne po prostu mleko, bo najczęściej to daje bardzo dobrą, e, bardzo dobrą odpowiedź. I probiotykoterapia. Probiotykoterapia, bo to dziecko ma uszczuploną mikrobiotę, często przerost już patogenny, który tak naprawdę zafundowała mu mama w trakcie terapii. Do tego jeszcze te powikłania okołoporodowe, to wszystko ma wpływ na pracę mitochondriów, na pracę mikrobioty, na dysbiozę, która się tam bardzo szybko rozwinie i często na zakażenia Clostridium, z którym dziecko wychodzi już ze szpitala. Dlatego ma tak przewlekle, przewlekłe biegunki, Ma przewlekłe biegunki, śmierdzące kupki, często zielone, nienormujące się, czyli stale takie same. Jeżeli takie dziecko jest na piersi, to Ty, mamo, też odstawiasz białka mleka krowiego pod każdą postacią, czasem nawet trzeba zniwelować masło. Dopiero po jakimś czasie możesz spróbować wprowadzać, ale naprawdę zacznijcie mamy od tego. Ulewanie, bulgotanie, przelewanie u dzieciaczków, napięcia nadmierne, odstawcie proszę hormonalny, pasteryzowany nabiał, tak? To jest bardzo ważna rzecz. Mieszanki pozostawiają wiele do życzenia, więc trzeba dużo nadrobić. Trzeba wprowadzić mądre probiotyki i teraz od razu, bo zadaj, zadacie mi pewnie dużo pytań, ja później wstawię zdjęcia produktów, które mogą pomóc dzieciom. Dobrze? Teraz nie będę w relacji tego dodawać, ale później wstawię te zdjęcia, które można wprowadzić. I kochani, zawsze pada pytanie, Zawsze pada pytanie, Pani Olgo, czy ja mogę takie i takie produkty, na przykład dobre probiotyki, czy dobre, nie wiem, nukleotydy, czy inne kwestie podać małemu dziecku, jeżeli jest napisane na przykład od trzeciego roku życia. I tutaj zadajecie sobie pytanie, a jakie macie alternatywy? Alternatywą jest lek, alternatywą są sztuczne, nie wiem, enzymy z apteki, alternatywą jest jeszcze mleko o gorszym składzie. Musicie się zapytać same siebie. Ja, ja osobiście, tak, podałabym kolostrum, które jest bardzo pomocne dla dziecka, zasiedlające to jelito, pomagające mu uzyskać tą immunomodulację, której nie uzyskał poprzez taki, a nie inny poród, tak? Bardzo dobre i wspierające dla nabłonka jelitowego właśnie będą nukleotydy. Bardzo fajne są probiotyki, które można wprowadzać powolutku, też obserwując dziecko, wzbogacając tą jego mikro. I proszę Was o uruchomienie myślenia, że jeżeli słyszycie takie bzdury, że dziecko ulewa, bo nie wiem, za rzadkie ma Pani mleko, że Pani dziecko płacze dlatego i się napina, bo Pani ma mleko bezwartościowe i inne kwestie, to zmieńcie lekarza, tak? Bo on, jeżeli przez te dwadzieścia lat czy dziesięć lat nic nie zrobił w swoim życiu i ma taki żenujący poziom wiedzy, to uwierzcie mi, że w rok się nie przestawi. Więc naprawdę warto zmienić lekarza, bo będziecie po prostu źle prowadzone, wprowadzane w błąd. Będą Wam przepisywane leki, antybiotyki, jeszcze inne kwestie, które cały czas napędzają tą machinę i uszkadzają mikrobiotę Waszego dziecka. A Wasz stres jeszcze będzie uszkadzał Waszą mikrobiotę. Także to jest naprawdę bardzo poważny problem. I co apeluję do mam, kochani, dzieci nie rodzą się takie, tak? Na dziecko ma wpływ to, jak Ty się odżywiasz, to jak się prowadzisz w ciąży, to czy zadbałaś.
To, czy, droga mamo, zadbałaś o swoją mikrobiotę, czy całą ciążę suplementowałaś żelazo, nie ochraniając w ogóle swojego jelita, czy miałaś zaparcia, czy miałaś gazy, czy miałaś wzdęcia, czy miałaś zgagę. Jeżeli to wszystko miałaś, miałaś ten cały pakiet, no to nie dziw się teraz, że dzidziuś ma też problemy jelitowe. Trzeba zacząć od strony probiotycznej, trzeba zacząć od właśnie dobrego na przykład kolostrum, od nukleotydów, od y, prowadzenia dobrego siebie, tak? Siebie, od kontaktu skóra do skóry dzidziusia, od kontaktu z otoczeniem, a nie cały czas sterylnego otoczenia, żeby ta mikrobiota się wzbogacała. Człowiek jest jednym wielkim skupiskiem bakterii, wirusów, patogenów. Tego potrzebujemy, ale potrzebujemy tej dobrze wykształconej armii. Więc zawsze, drogie mamy, robicie krok w tył. Jeżeli mój dzidziuś coś ma, pierwszy rok, dwa, trzy, to znaczy, że to zyskał ode mnie. Ja wiem, że czasem ten wniosek bywa bolesny, ale tak po prostu jest. Dlatego ja tak bardzo apeluję o to, żebyście przygotowały się do ciąży, żebyście się z tym nie śpieszyły, żebyście podeszły do tego racjonalnie, bo jeżeli macie na to wpływ i nie była to po prostu wpadka, to możecie się przygotować, dbając o siebie. Ciąża trwa dziewięć miesięcy, to jest bardzo długi okres, tak? Później jest okres karmienia piersią. To nie jest moment na detoks, to nie jest moment na oczyszczanie, to nie jest moment na od-, odrobaczanie. To najczęściej jest moment korzystania z tego, co żeście wypracowały do tej pory. I to jest bardzo ważny aspekt. Plus oczywiście stałej pracy nad sobą. Dlatego warto unormować takie kwestie jak choroby autoimmunologiczne, właśnie jak nawyki żywieniowe i inne aspekty, bo wiadomo, że w ciąży poprzez burzę hormonów wystąpią różne dodatki, nie będziecie mogły jeść czegoś, co lubicie, ale to są nieistotne sprawy, bo często zadajecie mi pytanie, skąd maluszki tak bardzo chorują, skąd nowotwory u kilkumiesięczniaków. Myślę, że odpowiedź już możecie wyciągnąć same. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, ale my jesteśmy domem dla tego dziecka przez dziewięć miesięcy, od samego poczęcia. Więc jeżeli mamy bardzo dużo zdrowotnie nieogarniętych spraw, no to dziecko nie urodzi się nagle super zdrowe. My możemy aktywować pewne jego geny, czyli epigenetyka. Nawet jeżeli piąta woda po kisielu, że tak powiem, ma jakąś chorobę genetyczną, to Wy poprzez sposób prowadzenia w ciąży i po ciąży będziecie wpływały na te geny. Gen jest jak naładowany pistolet. Trzeba wystrzelić, żeby, żeby był efekt. I Wy właśnie stylem życia, to jak się prowadzicie w ciąży, po-, czy pozwalacie się faszerować lekami, czy nie daj Boże przyjmujecie dziwne preparaty, macie wpływ na geny dziecka. Więc później odpowiedź, że dziecko ma chorobę genetyczną, no tak, tylko kto tą chorobę genetyczną aktywował.
Więc bardzo Was proszę, drogie mamy, zwróćcie uwagę na przygotowanie. Wprowadźcie mądrą dietę, wprowadźcie dobrą suplementację. To, o czym Wam mówię, musicie mieć wyrównany poziom witaminy D trzy. Musicie suplementować kwasy omega trzy. Przed ciążą, w ciąży i po ciąży i karmiąc piersią. Musicie dbać o swoje poziomy żelaza, ferytyny, żeby była dobra hemoglobina, albo wspomagać się też w czasie ciąży. Witaminy z grupy B, unikanie sztucznego kwasu foliowego, jest zapisana relacja dlaczego, i przyjmowanie dobrych folianów, tak? Bogato odżywcza żywność. Wy się boicie witamin, pytacie mnie, czy można witaminę C w ciąży, czy można kolagen w ciąży, czy można witaminę A w ciąży. Kochani, a nie boicie się wszystkich leków, specyfików i nie wiem, najprostszego magnezu, który zaleca Wam lekarz, jak macie skurcze, który jest aspartamem, a aspartam powoduje guzy mózgu i problemy z neuroprzekaźnikami? Do tego, jeżeli cokolwiek wprowadzacie dla swojego dziecka, bo występują problemy zdrowotne, musicie usiąść ze sobą, z partnerem, zastanowić się, jaka jest moja historia, na co ja cierpiałam, jaka jest historia mojej ciąży. To wszystko ma wpływ i widzicie w waszym dzidziusiu. To się nie bierze znikąd i wtedy nie dacie sobie wciskać różnych bzdur po prostu od, y, od takich lekarzy i po prostu pro-, być prowadzone, wiecie, jak dziecko we mgle. Jak to mój mąż mówi, ślepy ślepego do dołu prowadzi. Dlatego wiedza, wiedza, tej wiedzy jest naprawdę dużo i macie bardzo dużo możliwości, żeby naturalnie, naturalnie, suplementacyjnie dojść do zdrowia, bez szkód, bo to jest istotne, bo leki zawsze mają efekty uboczne, tak? A Wy możecie zrobić wiele rzeczy bez efektów ubocznych. Dieta, styl życia, odży-, wiadomo, odżywianie, spanie. I tak już podsumowując, jeżeli występują u Waszego dziedziusia problemy jelitowe, a na przykład nie wiecie, jak sobie z nimi poradzić, a oglądacie mnie, to jest tutaj bardzo dużo też specjalistów od jelit, e, których Wam też podlinkuję. Zwróćcie się do nich, odłóżcie sobie pieniążki na taką wizytę, zamiast iść do lekarza, zderzyć się z murem i nie wyciągnąć z tego nic, tak? Bo taki specjalista żywieniowy, dietetyk, e, dobry pore-, poleci Wam dobry probiotyk, podejdzie, e, holistycznie, może wprowadzi laktoferynę, może wprowadzi kolostrum, może wprowadzi karikol jako enzymy trawienne poprawiające trawienie. Na pewno spojrzy szerzej, na pewno przeprowadzi z Tobą, mamo, wywiad, tak? A nie powie, że proszę zmienić mleko i, e, wprowadzić coś na trawienie laktozy, bo to nie jest dobra droga. Naprawdę warto wybierać mądrze i pamiętajcie, e, kochane, że Wasz stan zdrowia ma przełożenie na Wasze dzieci. Jesteście całością, po prostu.
I ostatni aspekt, o którym muszę powiedzieć, to jeżeli macie taką sytuację, o której ja słuchałam dzisiaj rano, czyli właśnie wcześniak, który dostał cztery daweczki, bo jest wcześniakiem i jest narażony na, na infekcję, to ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Ja powiem Wam, że jestem w szoku, że takie cuda natury się zdarzają i takie dzieci jeszcze z tego wychodzą i są zdrowe, w cudzysłowie. Naprawdę obejrzyjcie sobie moją relację dotyczącą szprycowania dzieci i przemyślcie to, bo ludzie, którzy są za, okej, ale w większości nie mają wiedzy, dlaczego może być to niebezpieczne. Wiemy tylko superlatywy, a lekarze też nie mają wiedzy. Naprawdę, bo się tym nie interesują. Jeżeli koncern mówi, że jest dobre, to oni mówią, że jest dobre. To są papugi. Więc uczcie się w tej kwestii. I ja Was absolutnie nie odwodzę od tego, ale żeby powiedzieć, że jestem świadomy i robię to świadom-, świadomie, trzeba wiedzieć, jakie mogą być powikłania. Że powikłania szprycowania to są problemy skórne, że powikłania szprycowania to jest krzyk mózgowy, że powikłania szprycowania to są e, bardzo poważne problemy jelitowe, krew w kale, upośledzenia przewodu pokarmowego i masa innych zaburzeń neurologicznych. O tym rodzice nie mają pojęcia. Są informowani o podniesionej gorączce albo zaczerwienionej rączce. To jest, to jest bzdura. Więc trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Jeżeli będziecie wiedzieli o możliwych powikłaniach i mimo wszystko powiecie, ja wolę te powikłania, ryzyko, niż zachorowanie na tą chorobę, okej, wasze dzieci, wasza konsekwencja. Ale bardzo Was proszę, bo ten temat ogromnie leży mi na sercu. I nie chciałabym, i nie chciałabym po prostu, żeby ktokolwiek mógł sobie powiedzieć, dlaczego mi nikt nie powiedział. I tyle. I tyle, kochani, dlatego ta też taka moja emocjonalna relacja. Ja będę Was w tym temacie wspierać, bo dzieci to jest najcenniejsze, co mamy. To jest nasza przyszłość, przyszłość naszego narodu. Bardzo mi na tym zależy. Zależy mi na Waszym zdrowiu, na zdrowych ciążach, na spokojnych ciążach i można naprawdę wiele w tej kwestii zrobić. Ograniczając syntetyczny kwas foliowy, mądrze wspierając kobiety, kierując je na dobrą dietę, suplementując je, dobrze odżywiając, otaczając mądrą opieką, a nie stekiem bzdur i wpychaniem im po prostu leków, mówiąc, że to nie ma wpływu na dzidziusia. Są sytuacje ratowania życia, okej, ale większość e, sytuacji ma jakiś początek i my zadbajmy, żeby nigdy się to tak nie rozwinęło.